Cześć kochani! Dzisiaj przygotowałam dla Was coś wyjątkowego. Życzenia urodzinowe dla kobiet. Jeśli szukasz pięknych i wyjątkowych słów dla bliskiej Ci osoby, te wierszyki na pewno Cię zachwycą. Zapraszam do przeczytania. Pierwszy. W dniu Twoich urodzin życzę Ci, by marzenia zawsze się spełniały. By każdy dzień pełen był szczęścia, a serce wciąż w radości biło. Ciesz się każdą chwilą, kochana. Drugi. Niech życie Cię obdarzy wspaniałymi chwilami. Zawsze bądź pełna radości i śmiechu. Niech miłość otacza Cię w każdym miejscu, a Twoje serce niech nie przestaje kochać. Wszystkiego najlepszego, piękna kobieto. Trzeci. Z okazji Twoich urodzin życzę Ci, byś nigdy nie traciła swojej mocy, by Twoje dni były pełne słońca, a wieczory spędzone wśród ukochanych osób. Niech życie będzie pełne miłości. Czwarty. Niech w Twoje urodziny spełnią się marzenia, byś wciąż promieniała pięknem i radością. Życzę Ci, by życie było jak bajka, pełne śmiechu, przyjaźni i miłości. 100 lat pełnych szczęścia, kochana. Piąty. Kiedy przychodzi ten wyjątkowy dzień, życzę Ci, by spełniły się marzenia. Byś wciąż szła przez życie z uśmiechem, a serce miała pełne ciepła i miłości. Wszystkiego najlepszego, cudowna kobieto.